Cześć, z tej strony Michał z HediUp, gdzie pomagamy w pozbyciu się bólu. W tym odcinku pokażę Ci, jak możesz sobie pomóc, jeżeli oprócz bólu pleców odczuwasz również dolegliwości w nogach. Rodzaj bólu, który opisuje takie problemy, nazywany jest bólem neuropatycznym. Powiedzmy sobie o nim nieco więcej. Zmagasz się z bólem pleców, a dotychczasowe rozwiązania były nieskuteczne? Wejdź na hediup kropka com i zapoznaj się z opiniami osób, którym pomogliśmy za pomocą ruchu i wypróbuj siedem dni za darmo. Tak więc ból neuropatyczny to taki, który powstaje w wyniku choroby bądź urazu wpływającego na układ nerwowy. Przykładowo można tu wspomnieć o zespole korzeniowym, czyli bólu pleców z bólem promieniującym do kończyny dolnej wraz z objawami radikulopatii, czyli zaburzeniami czuciowo-ruchowymi. Powszechnie problem ten nazywany jest rwą kulszową. Ból neuropatyczny opisać możemy jako kłujący, elektryczny, przypominający strzał. Deficyty czuciowe są częste, mówimy tu na przykład o drętwieniu, mrowieniu. Tak samo deficyty siłowe również mogą być obecne w przypadku problemów z nerwami ruchowymi. Zaostrzenia bólu bywają częste i nieprzewidywalne. Nerwy, jak inne tkanki w naszym ciele, posiadają zdolność do regeneracji. Warto jednak im w tym pomóc, a możemy to zrobić chociażby za pomocą aktywności fizycznej. Odpowiednie ćwiczenia mogą nam zapewnić poprawę funkcji nerwów, zmniejszyć drętwienie, czy też zwiększyć i wyrównać siłę mięśni. Aktywność posiada mnóstwo innych korzyści, jak na przykład zwiększenie przepływu krwi, co ma korzystny wpływ na odżywienie i regenerację tkanek, w tym również nerwowych. Dodatkowo rutynowa i zrównoważona aktywność zmniejsza produkcję wolnych rodników oraz zwiększa produkcję związków przeciwzapalnych. Poza codzienną aktywnością i ćwiczeniami warto w tym celu korzystać również z tak zwanych neuromobilizacji. Jest to forma terapii, która umożliwia nam pracę na tkance nerwowej. Zapewnia ona między innymi poprawę elastyczności oraz ukrwienia tkanki nerwowej. Eliminuje zaburzenia jej przesuwalności w stosunku do innych tkanek ją otaczających oraz zmniejsza dolegliwości bólowe. Podczas wykonywania neuromobilizacji powinna być ona bezbolesna, natomiast mogą nam towarzyszyć odczucia takie jak mrowienie, przepływające ciepło bądź rozciąganie. Pokażę Ci teraz przykładowe neuromobilizacje dla nerwu kulszowego. Oglądając możesz ćwiczyć razem ze mną. Co ważne, nie potrzebujesz do tego żadnego sprzętu.
Ćwiczenia, które za chwilę zobaczysz, możesz wykonywać w trzech seriach od ośmiu do dwunastu powtórzeń, zależnie od objawów i odczuć, jakie będziesz mieć w trakcie wykonywania. W pozycji początkowej chcesz siąść na jakimś podwyższeniu. Odcinek piersiowy ustawiasz do zgięcia, głowa jest pochylona. W nodze, na której będziesz pracować, palce zadzierasz na siebie i z jednoczesnym wyprostem nogi w kolanie zadzierasz głowę do sufitu. O, dokładnie tak jak teraz. Czyli wyprost nogi w kolanie, głowa zadarta, odcinek piersiowy zostaje cały czas zgięty. Ten ruch ma na celu wywołać ślizganie nerwów i jest prostszą opcją neuromobilizacji. Tak, czy odcinek piersiowy zgięty, głowę zadzieram, kolano wyprostowane, palce na siebie. Góra, głowa zadarta i pod kontrolą w dół.
I ostatnie powtórzenie było. W poprzedniej technice pracowaliśmy nad ślizgiem, teraz będziemy rozciągać struktury nerwowe. Pozycja początkowa jest taka sama, czyli odcinek piersiowy jest zgarbiony, głowa ze zgięcia idzie do wyprostu, no, czyli ustawienie głowy się zmienia do wyprostu i stopa nogi, na której będę pracował, zadarta do góry. Prostując nogę w kolanie, będę dodawał ruch zgięcia głowy do przodu. Ok, czyli stopa zadarta, odcinek piersiowy zgarbiony i jednocześnie prostując nogę w kolanie, zginam w odcinku szyjnym, mocniej rozciągając struktury nerwowe. W tym ustawieniu odczucia mogą być wyraźniejsze, więc dobierz do siebie odpowiednią wariację, tą lub tą prostszą. A, pomyliłem kolejność. Tak. I wyprost nogi w kolanie z jednoczesnym zgięciem. Odcinek piersiowy cały czas zgięty. I luz. Daj znać w komentarzu, jak te neuromobilizacje na Ciebie wpłynęły, a na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do następnego.